Siemanko widzowie, to jest drugi film z Phasmofobii. Eee, tam jest mój kolega. Tu, tu. No. Siema.
Siemanko widzowie, z tej strony Wojtaso.
Przy, przywitaj się. No, tu, tu jest Wojtaso. Teraz jest głośniej, o trzy razy głośniej. Więc teraz tak, y, gdzie lecimy?
No dawaj standardowo Tanglewood.
No to lecimy na Tow, Ko, Townelwood.
Myślę, że będzie.
Lecimy.
I leci.
No, debila nie było słychać przez chwilę, więc jest dobrze. No, wbijcie na jego kanał tutaj też, wyświetlić wam się też. E, jakie mamy zadania? Nie umiem angielskiego, więc someone to jest... O!
Dobra.
No, lecimy. Lecimy.
Czemu mi temperaturę zabrałeś?
Termometr.
Dziękuję.
Ja pier...
<laughs> Temperaturę.
Temperaturę! Dobra, lecimy widzowie. Świecę mu po gałkach ocznych. A właśnie.
Ja idę włączyć prąd. No.
Napisz, napiszcie, czy wam się podobał ten, ten, ten filmik ostatni z, z Phasmofobii, Jezu jakieś.
Ja myślę, że im, myślę, ja myślę, że im się to nie podobało, bo mnie e, słabo było słychać.
Słychać mnie w ogóle na C V?
Nie, weź coś powiedz.
Halo? Halo, halo.
O, słuchać, słuchać, słuchać.
No, no to dobrze. Yy, no trochę było go ostatnio słabo słychać, ale teraz już naprawiliśmy to. Po prostu źle ustawiłem na mojej aplikacji, no niestety, no. Zdarzają się błędy. Yy, a lustro jest?
Szukam przekręconego prze przedmiotu. Na razie go nie widzę.
Wiem, gdzie może jeszcze być. Był tu już?
Ale nie, chyba wcale go nie ma.
Wątpię, że tutaj będzie przeklęty przedmiot. O, jesteś. A tu? No nie wiem, ja, ja i M F M sobie nie wiem.
Nie.
Nic nie zrobię.
Też nie.
Mężnie.
Tu dziewięć stopni to nie.
A sprawdź salon. Sprawdź salon.
Tu jedenaście to też nie.
A y, piwnica? Zresztą piwnica.
Tu jest jedenaście to też nie.
Gdzie jest ten diabeł? A tu?
Tu dziesięć stopni to nie.
Kurde. Ty, no ja nie wiem, gdzie on jest. No skąd ja mam wiedzieć?
Tu jeszcze nie sprawdzałem chyba.
Tu nie, dziesięć stopni, a tu?
Wątpię.
Tu dwanaście.
A tu?
Kurde. Tu dziesięć, to to już nie.
Daj mi ten termometr, bo ty nie umiesz. Dawaj to.
No masz. Tylko musisz go cały czas trzymać. Prawym.
No. Ma... Yy, garaż. Dwa, na... Dwa stopnie.
Ile?
Dwa stopnie.
Ale faktycznie.
Co? Mówiłem, że nie umiesz.
Dobra tam. Jakby to Kasper już powiedział, to już tak nie będę mówił.
A, no i Kacpiosa F S A nie ma, bo oddał laptopa do naprawy.
Nie kupujcie tych szrotów laptopów.
Dokładnie, nie kupujcie. Mm, Okej, lecimy, lecimy. Tamtego teraz nie słychać. Tutaj. Jest, dobra, mamy tego diabła. Tutaj powinien... O! Czekaj, żeby tutaj... W miarę tak wszystko...
Dobra, idę.
Ło! Szybko było, nie, widzowie? No.
Sprawdzę, czy są orby.
Sprawdź.
Zgaszę światło.
Co?
Nie widzę, nie ma.
Coś czuję, że mogą być mroźne. Przyniosłeś już...
O, pisze, pisze i nadepnął.
O, widzicie? Wpisy ducha. Od razu ultrafiolet se oznacz. Bo nie będzie.
Dobra.
E, idę po docy.
Nie mam, nie mam.
A tu wszystko mamy, tak?
O.
Trzeba tylko... Weź to tak ustaw. Czekaj, ja jeszcze raz sprawdzę te widmowe, okej?
Trochę bliżej. O.
Nie no, wątpię, widzowie, że tutaj coś będzie, wiecie? No, postaw ten statyw. No to żeś posta... A w sumie dobrze, no. Nie no, sprawdzam trzecią tą sól, raczej też nie będzie w ogóle. O! Dobrze to ustawiłeś. Ja sprawdzam mroźnie, żeby pokój... Ej, wiecie, widzowie, że ja dalej nigdy się nie spotkałem, że po, duch pokój zmienił? Jak coś, to gramy na zawodowiec.
No, no to na tym trybie tam powinien zmieniać.
Ile E M F? Tu jest E M F.
Nie, widzowie, nie ma E M F-a. Kurde, ej, zgubiłem te termometr. O, jest.
Termometr tu jest.
Kur...
Światło. O.
Nie, raczej nie zmieni pokoju. O!
Spirit. Idę po spirita.
Właśnie, idź po spirita. A zobacz, czy on reaguje na pojedyncze osoby.
Patrzę. Reaguję, no nie jesteśmy pewni.
To nieźle nam dało. Czekamy.
Chcę sprawić film Spirit.
Dobra, to idź.
Ale ja się spytałem, czy ty chcesz.
A, no to już sprawdzaj, no.
Dobra.
Nie słychać go, widzę.
Can you hear me?
O!
Can you hear me?
Słyszycie?
What's your name? What's your name? Can you hear me? Can you hear me? How old are you? How old are you? How old are you? Can you hear me? Spirit, spirit.
Spirit, no słyszałem. Słyszeliście, widzowie, Spirita? A światło zgasił, tak? Wydupcył korki.
No.
Ale korki mamy przy dupie.
Czekaj, to Spirit był. Eee, Spirit i czekaj. Co nie będzie? E M F może być. Mroźne mogą być. Widmowe kule mogą być. I dotsy mogą być.
No to czekamy, no ja... A mroźne?
E, mroźne mogą być.
No, no to ja bym sprawdził te mroźne, bo coś czuję, że mroźne mogą być. Ale wątpię, bo para z ryja nie leci. Jak z-, para z ryja leci, to raczej jest, wiesz?
No.
O. A E M F? Może być? Może być.
Może. To bym zrobił. Wiesz, co ja bym zrobił?
Co?
Żebyśmy poszli do wana i sprawdzili, czy są orby albo dotsy.
No dobra, idziemy.
Ja jeszcze sprawdzę temperaturę.
Ale raczej nie ma, bo sprawdzałem, że jest tak jeden osiem.
Dobra, idę.
Nie wiem, co widzowie tutaj może być. Ale nie wiem, no. Jak jecie to przy kolacji? Nie no, przy kolacji. O której jecie kolację? Napiszcie w komentarzach, bo nie wiem. Bo nagrywamy to... No Jezu. dziewiętnasta czternaście to raczej taka kolacyjna pora, nie?
I co, jest coś?
No, tak średnio bym powiedział, wiesz. O! Chodź, pójdziemy włączyć, co?
No to ja pójdę.
To ja pójdę z tobą, żeby widzo, widzom nie było smutno, że... Znaczy nudno, że tylko stoimy przy tych kamerach jak takie... No. Nie no, ale Wojtek, y, widmowych kul, kul nie ma. Kul, kul. Gdzie są teraz te klucze? O. Sorry za kliki na myszkę. Ty, a może w końcu te... Ej, a może przynieś jeszcze jeden ten sól, co?
Dobra.
Przynieść, no. O. Czekamy. Wątpię, że będą mrozić. Co to było?
Po, posprawdzę jeszcze na drzwiach, na ścianach.
Coś tu walło! Taki huk był.
Ma aktywność.
Chodź no tutaj. Chodź, bo zaraz mnie coś żeżre tu. A nie chcę widzom. Ej, para z mordy leci. Weź no rozsyp, a ja od razu będę sprawdzał. Dawaj, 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 dawaj. O! Nie ma. Nie no, na pewno nie ma. Czekamy, no ja coś czuję, że to mroźne mogą być, no. Yy... Ty na pewno ustawiłeś zawodowiec, nie?
Tak.
dwa, trzy, dwa, dziewięć, jeden, dwa, jeden, osiem, dwa, jeden, siedem, jeden, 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 cztery. Oj.
Czekam. Nie no. To z dupy mnie coś z tym duchem. Szkoda. Do...
Kurde, nie wiem.
Dobra, ja czytam wam o tych duchach. Bo Moroi. Yy, Moroi, Moroi, jest. Spirit Box, Physical, no. Yy. Dobra, ja, ja... Widziadło właśnie, widziadło. No nie wiem, no. Nie wiem, czy on... Mm. Mara i do Deogen. Mara i Deogen, Mara i Deogen, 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 De... O, jest. Ułatwienia. Deogen potrzebuje dużo energii, a się informacji swoje ofiary. Nie wiem, no. Dobra, idziemy strzelać, bo to, to będzie nudne trochę.
Dobra, to ja daję Dotsy i Deogen, a ty dajesz mroźne i Moroi.
Dobra. Idziemy, widzowie. No trudno, no, ja nie będę stał i pokazywał wam, jak, jaki to jest nudny proces. Kto nie ryzykuje, ten... Jak to było? Kto nie ryzykuje, ten szampana nie pije. O, o, tak to było. Ale to było suche, widzowie. No jakbym teraz zobaczył to, to bym się chyba popłakał. A, i tak światło mamy niezgaszone. Weź tą mordę. Nie, no! Kur... Wojtek, mogliśmy nie zmieniać od samego początku ducha. No.
No.
Dobra, no to koniec odcinka, bo już mam piętnaście minut. Dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podoba. Dajcie lajka, subika. U niego też, jak już mówiłem. Więc yy, pożegnaj się z widzami.
Papa widzowie, do następnego.
No, więc, no, więc papa. Pa.